Byłaś jurorką na konkursie Eurowizji i ty wiesz, jak to wygląda od zewnątrz. Jakbyś mogła mi opowiedzieć?
Dobrze, <laughs> jasne. No, Eurowizja to naprawdę wielkie przedsięwzięcie i kiedy tam weszłam, zobaczyłam tą całą scenę, to miałam ciarki.
Mhm.
Byłam jurorką. Konkurs dla jurorów odbył się w sobotę.
Mhm.
Także w sobotę i w niedzielę to było to samo show, tylko w sobotę jakby było bardziej dla jurorów, a w niedzielę dla widzów. Więc no, naprawdę niesamowite doświadczenie i bardzo fajna przygoda, także no, nie było łatwo, bo wszystkie piosenki w tym roku były niesamowite. I naprawdę ich podziwiam, że mimo, że naprawdę są bardzo zmęczeni, ponieważ to był chyba cały tydzień przygotowań i tych prób, to dali z siebie wszystko i w sobotę, i w niedzielę zaśpiewali niesamowicie.
A w sobotę też była publiczność?
Tak, była też publiczność, także wszystko można było właśnie zobaczyć na żywo, tak jak jest już na finale. Więc naprawdę no super przeżycie i bardzo się cieszę, że mogłam wziąć w tym udział.
Ze względu, że byłaś jurorką, zapytam się, który występ był twoim ulubionym i który oceniłaś najwyżej.
Niestety Polski nie mogliśmy oceniać, <laughs> to jest takie przykre, ale oczywiście to był mój ulubiony występ.
No.
Ale mogę powiedzieć, że naprawdę bardzo, bardzo ujął mnie chłopczyk z Kazachstanu i piosenka, i głos, także trzymam za niego bardzo mocno kciuki.
Mhm. A był jakiś występ, który w sobotę był super, a w niedzielę był trochę gorszy?
Wiesz co, raczej chyba w niedzielę dali z siebie więcej, tak jakoś, nie wiem, tak jakoś to odebrałam. Może dlatego, że w sobotę się trochę stresowałam sama tym wszystkim, ale jak już oglądałam to w niedzielę, to naprawdę bardzo wysoki był poziom i chyba nie było takiej osoby, która by zaśpiewała gorzej czy lepiej w któryś tam dzień, tylko wszyscy dali, tak jak wcześniej powiedziałam, wszystko z siebie.
Mhm. A byłaś sprawiedliwa? Czym się kierowałaś?
Ojeju! Wiesz co? Myślę, że tym, że po prostu widziałam, kto naprawdę to czuje i kto naprawdę kocha to robić.
Mhm.
I kierowałam się też takim jakby swoim sercem, bo ja też no, jestem wokalistką, występuję na scenie, wiem, co oni przeżywają. I tak trochę próbowałam się w nich wcielić i właśnie myślę, że moim zdaniem wybór był sprawiedliwy.
Mhm.